Robicie pełne pasji zdjęcie.
Nie,
A to Aśka! Asia!
Halo, halo! Halo, halo, panie, panie, pani, dziewczynki.
Laseczki! Dziewczynki, hello!
Czerwona sukienka w telefonie, halo, halo. No nie wstydź się, tak siedzisz, no przyjdź do nas.
Cześć!
Witamy!
Mamy
Cześć, no podejdź do nas, do telewizora, chodź do nas. Kowboju w białym kapeluszu, odwróć się, tu jest plener, cześć!
O, dzień dobry.
Hej,
Hej, cześć, odwróć, cześć, chłopie!
Odłóż telefon!
hello! Hi!
Cześć, halo, cześć!
Jak się nazywasz?
Marta.
A oglądasz nas?
Oglądam zawsze.
Pamiętasz tę sesję z LA? Daria pozowała z czymś albo w czymś. Otwórz to białe pudełko i tam są dokładnie wrotki, w których Daria pozowała.
Skrzynię i to znajdziesz.
I teraz możesz zrobić, co chcesz z tymi wrotkami i udawaj, że pozujesz do sesji zdjęciowej.
Jakiś mały piruet, coś zobacz.
Tylko nie wywróć się.
O,
O!
Ty odważna.
wow. I pomyśl, że oglądacie ponad milion Polaków.
O, żeż ty, ej!
A!
Brawo!
Brawo za spróbowanie.
Dziękujemy.
Kochana, dziękujemy ci pięknie. Zobaczymy się na pewno i w internecie, i przed telewizorami. 21:30, każdy poniedziałek już od 2 września.
Aha, love you.
Jaka fajna parka, białe t-shirty.
Chodźcie do nas!
Cześć, chodźcie do nas,
Chodźcie!
Chodźcie, chodźcie.
witajcie. Halo, dzień dobry pani, jaka szpilki.
Dzień dobry. Jakie białe, ładne, piękne obcasy.
Jakie super obcasy.
Niech pani się odwróci.
Odwróć się w drugą stronę, cześć, różowe włosy.
O, chodź do nas na chwilę, chodź.
Dzień
Cześć.
Chodź, chodź, chodź.
dobry.
Jesteś modelką?
Nie.
A chcesz być?
Kiedyś chciałam, teraz tak się w sumie zastanawiam.
Ale zobacz, to masz świetną szansę, bo możesz dzisiaj coś dla nas zrobić.
Proponowałbym ci otworzyć to pudełko, zanurkował tam i ja bym wyciągnął czerwony szyfon.
No.
Możesz z nim zrobić, co tylko chcesz, natomiast my zrobimy zdjęcie.
Zawijaj się, zawiń się w to i bawisz się. I patrz w obiektyw. Uwaga i mocniej, jeszcze raz, zwrot. I teraz, i jeszcze raz. Szybko, tak, żebyś się nie udusiła. O, jeszcze raz, jeszcze raz.
O!
Mocniej, jeszcze raz i obrót. Super, wow.
O!
Z tym pozowaniem nieźle dzisiaj.
Super, to ściskamy.
Dzięki, że się z nami dzisiaj bawiłaś.
Wszystkiego dobrego.
Pa! Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień
A, pan
O, poczekajcie,
dobry.
nagrywa.
pozujemy, będzie zdjęcie?
Pozujmy, będzie zdjęcie, ale zdjęcie za zdjęcie.
Hej, hej, poczekaj, czekaj,
Hej, chodź tu, chodź tu,
Cześć!
czekaj.
chodź tu.
Uuu, jaki modowy.
Ale ty chyba byłeś na castingu kiedyś.
Nie kiedyś, nie kiedyś, tylko 3 tygodnie temu, 4.
A to może szansę będziesz miał dzisiaj coś pokazać nam.
Najgorsze, że nie ma Dawida, to jest, bo jednak on mi powiedział nieładnie.
Co ci powiedział?
Powiedział mi, że jestem określony i że trzeba było przyjść w innych włosach.
Wiesz, dlaczego Dawida już z nami nie ma? Bo ci źle powiedział.
No.
I go wyeliminowaliśmy. <laughs>
Dzisiaj masz szansę, żeby coś nam pokazać. Ja bym tutaj się zabawiła w wybieg teraz, co?
Idziecie, mocno! O, no lepiej, od razu lepiej.
U, dla Marcina.
O, witamy pana! Koszula w kwiaty, jaka elegancka.
To Marcin za 30 lat.
Mój styl.
Hej, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Hej, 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 chodźcie na chwilę.
Nie wstydź się, bo zaraz dziecko mi się urodzi, po tyle tutaj siedzimy. Jej!
O, no dziękuję.
Odważna dziewczyna, brawo!
Jest, brawo! Zajrzyjcie do tej skrzyni i wyjmij, tam jest parasolka. Mamy dla was taką propozycję, żebyście zapozowali do romantycznej sesji w deszczu.
W deszczu.
A ten deszcz już nadchodzi.
Rozłóż parasolkę i pomyślcie sobie, że to jest amerykański film romantyczny. Przećwiczcie takie gorące całowanie. No uwaga. Idzie deszcz, uwaga, idzie deszcz. Tylko tyle czasu, ile w konewce.
Tylko tyle, ile pada deszcz.
Uwaga, pozujemy! Pozujemy!
O, patrzcie się na nas!
Ale do nas! Do nas, do nas! Do nas!
I koniec!
Do bokiem. No i dobra, no i mamy to, dziękujemy!
Brawo! Michał musi się nauczyć, jak konewkę używać.
Teraz trzeba, to jest metodą orła. Zasadzasz się na myszkę i po prostu jej nie zostawiasz. Łapiesz w szpony.
Hej, czerwona koszulka, czerwony t-shirt, cześć!
O, przepraszam.
Hej, cześć, no ty, hej!
To pan, tak, to tak, to tak, tak.
Ale jesteś jakiś bardzo zdziwiony.
No, widzę osoby, które oglądam na co dzień w telewizji.
Zerknij do tego białego pudełka, znajdź w nim klapki. I przejdź się w tych klapkach, super sexy, jakbyś był na wybiegu. I dajesz! Wow!
Proszę, no widzicie.
Oh yeah!
Wow! Wow! O!
O la la!
I teraz tu!
Czekaj, poczekaj, będą okulary jeszcze.
Czekaj, czekaj.
Uj, yes!
Można?
Można.
Można!
O,
Chodź.
O, tu, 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 chodź,
cześć! Cześć,
Chodź tu, chodź
chodź.
cześć!
tu do nas, chodź.
Chodź do nas, chodź!
Chodź, chodź.
No
Chodź na
Nie wstydź się, chodź!
nie wstydź się!
Zróbmy taką małą sesję. W tej skrzyni znajdziesz marynarkę. I teraz pozuj, tu jest twoja kamera i jakbyś robiła super sesję przed nami.
Nie, ja się nie nadaję na modelkę, ja jestem tancerką.
No ale... No to wyskakuj z pasodoble.
O, jak dostanę partnera, to zatańczę, nie ma problemu. Znajdzie się jakiś partner do tańca.
O, idzie partner, zobacz! Wow! I to jaki ten!
Ulala, jaki przystojniak.
Potrafię tańczyć.
Słuchajcie, świetna sytuacja.
Matko, ale żeś se partnera znalazła, wow!
Super.
Raz!
O, brawo!
W ogóle pięknie! Wow! <laughs> Cześć!
Jak się nazywasz?
Powiedz, jak masz na imię?
Mam na imię Patryk.
Patryk, otwórz to pudełko, wyciągnij z niego piłkę. Teraz pod okiem Katarzyny Sokołowskiej robicie pełne pasji zdjęcie,
Ale dobrze z tą rączką.
ale
Ale pamiętaj, że jesteście
Tak,
razem.
razem, jest piłka.
super.
Nie...
A to Aśka! Asia! Słuchaj, wyglądasz jak Joanna Krupa na sesji.
No naprawdę.
No powiem ci, ja wyglądam tak bez piłki.
Wy się nie znaliście?
Znaczy no, Patryk i Gosia. Teraz się już znam.
A, okej.
Nie róbcie zdjęcia!
Po co wam to zdjęcie? Chodźcie do nas.
Hej, no chodźcie, hej, cześć!
Chodźcie, chodźcie.
Cześć!
Hello, hello.
Mamy dla was specjalne zadanie.
I możecie wygrać nagrodę.
Dobra, jaką?
Chcecie się dowiedzieć?
Chcemy.
Za monitorem jest fontanna.
To musicie wskoczyć do tej fontanny, odstawić piękne pląsy.
I jak wam dobrze pójdzie, to dostaniecie nagrodę.
Macie... Idźcie tam w takim razie do fontanny, przygotować się, dobra? Ale gdzie te tańce, słuchajcie? Mocniej!
Let's go, let's go!
Mocniej, więcej rób!
Ja mogę zakręcić sobie takiego pirueta.
O!
Nagrodą jesteśmy my, ale też wspólnie zapowiemy nową edycję programu Top Model. Co wy na to?
Moi drodzy, 2 września zapraszam o 21:30 na nowy sezon programu Top Model!
Top Model!
No i...
Super, mamy to!
Mamy! Dzięki bardzo, brawo!
Dziękujemy, brawa.
Czyj to telefon?
Brawo, brawo!
Dziękujemy pięknie.
Wow!
Dziękuję, dziękuję, dzięki.